Halo, halo, dzień dobry, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i w kolejnej luźnej recenzji na tym kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o filmie Spider-Man Bez drogi do domu, na którym to byłem w kinie kilka dni temu wraz z Filipem sto sześć i Mrocznym. Jest to film, na który czekałem od dwóch lat, czyli odkąd wyszedłem z sali kinowej po obejrzeniu filmu Spider-Man Daleko od domu. Bo już wtedy zakończenie, które wskazało na to, że kontynuacja się pojawi, wskazało również na to, że kontynuacja będzie niesamowicie ciekawa. I czy to się potwierdziło? Potwierdziło się jak najbardziej. Po poprzednich Spider-Manach, a jako że też w ciągu ostatniego tygodnia natrafiłem na multum fantastycznych filmów, poprzeczkę miałem postawioną bardzo, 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 bardzo wysoko. I czy Spider-Manowi Bez drogi do domu udało się tę poprzeczkę mm, przeskoczyć? Nie wiem, czy udało się przeskoczyć, na pewno udało się dorównać moim oczekiwaniom, bo film jest naprawdę fantastyczny. I daje o tym znać już od samego początku. Początek oczywiście zaczyna się tak, jak skończył się, skończyła się poprzednia część, czyli kiedy to Mysterio y, ogłasza całemu światu, że Peter Parker to Spider-Man. I już w tym momencie, na samym początku filmu, y, dostajemy mnóstwo emocji i duże wydarzenie. Zaczynamy z grubej rury. I już na samym początku filmu oglądając, yy, miałem takie luźne przemyślenie, czyli to, jak po prostu łatwo jest ludziom coś wpoić do głowy. Jeden Mysterio coś nagrał, powiedział, ja wiem, że oni darzyli go ogromnym zaufaniem, ale wystarczyło, żeby powiedział jedno zdanie, że Spider-Man jest mordercą i że jest źle, i ludzie w to uwierzyli. Oczywiście Mysterio potem zginął, a wszyscy myśleli, że to Peter Parker go zabił i to niestety na niekorzyść naszego pajączka i to bardzo na niekorzyść naszego pajączka. Pamiętajmy, że mówimy tutaj o filmie Marvela, a kiedy mówimy o filmie Marvela, to nie tylko mówimy o dobrym filmie, chociaż bywały wyjątki, ale zazwyczaj filmy Marvela są dobre. Mówimy tutaj także o filmie, który ma duży budżet, bardzo duży budżet. Ja nie wiem, czy filmy Marvela nie mają największego budżetu spośród wszystkich aktualnych produkcji, bo jakby tak sobie przeanalizować listę, to tam w większości są filmy Marvela i tak Spider-Man Bez drogi do domu kosztował dwieście milionów dolarów. Co oczywiście widać w filmie, bo chciałem pochwalić tutaj yy, yy, ten film za świetne, fantastyczne efekty specjalne, które naprawdę musiały być drogie, bo jak się ten film ogląda, ile tam się dzieje na ekranie i chociażby moment, w którym Peter Parker wraz z Doktorem Strange'em przenoszą się do wymiaru lustrzanego, który po prostu rozwalił mi głowę, co tam się działo, To widać, że naprawdę budżet został dobrze wykorzystany i że był duży. I za te efekty naprawdę chciałem pochwalić, bo wyglądają świetnie. Nie widać, że jest to sztuczne. No, oczywiście pomijając fakt, że mamy świadomość, że są to efekty specjalne, ale widać, że przyłożyli się do tego i naprawdę jest to super. I chciałem powiedzieć, że podobno, tak mi Szymon <laughs> powiedział, że Doktor Strange jest cały opakowany tego typu efektami. Niestety Doktora Strange'a nie widziałem, więc się nie wypowiem, ale y, chętnie zajrzę, bo jeśli tak jest, to ten film również musi być fantastyczny. A skoro już mówimy o efektach specjalnych, no to przecież nie tylko one w tym filmie się pojawiły. Wiem, zabrzmiało to dziwnie, bo chciałem powiedzieć coś zupełnie innego, ale pokręciłem. Yy, powtórzę to zdanie. <laughs> Ale przecież film nie składa się tylko z efektów specjalnych. To jest to, co chciałem powiedzieć, ale trochę się rozpędziłem i powiedziałem co innego. Film nie składa się tylko z efektów specjalnych, bo składa się również na przykład z aktorów. A tutaj tych aktorów było sporo, przeróżnych i do tego jeszcze zaraz wrócę, ale najpierw chciałem powiedzieć jedną rzecz o Tomie Hollandzie. I jest to takie luźne spostrzeżenie i pochwała dla Toma, że za każdym razem, kiedy oglądam nowy film z Tomem Hollandem, to wydaje mi się, że jest on coraz lepszy i po prostu z filmu na film staje się on coraz lepszym aktorem i myślę, że to jest jak najbardziej na plus. Bo przy pierwszym Spider-Manie, no dobra, też zagrał dobrze, ale jakby sobie porównać Homecoming do No Way Home, to naprawdę jest tutaj przeskok i Tom Holland naprawdę staje się coraz lepszym aktorem i szanuję za to. A skoro już mówimy o aktorach i to, co powiedziałem, że pojawiło się tutaj mnóstwo różnych innych aktorów, to myślę, że musimy porozmawiać na temat multiversum, czyli tego, co było głównym motywem tego filmu. Tutaj Peter Parker, po tym jak wszyscy dowiedzieli się, że jest Spider-Manem i znienawidzili go, postanowił poprosić doktora Strange'a, aby ten, no nie wiem, cofnął czas i odwołał to. Strange oczywiście powiedział, że jest to niemożliwe, ale w sumie to dałoby się zrobić pranie mózgu całemu światu i można im usunąć wspomnienia. I tak oto poszli na to, ale Peter niestety po drodze, kiedy doktor Strange działał już, zmienił jego zaklęcie kilkukrotnie, mówiąc, a nie, ale jeszcze może moja dziewczyna jednak niech wie, a i Ned to też może jednak niech wie, i ciocia May by się przydało, żeby wiedziała, i jeszcze tam parę innych osób. I w efekcie wszystko ruchło, poszło wszystko nie tak i doktor Strange zamiast wykasować pamięć całemu światu sprawił, że do naszego świata zaczęły przybywać osoby z innych wymiarów, które znają Petera Parkera. I zaczęło się robić ciekawie.
Bo dalej możemy spotkać takie po, bo dalej możemy spotkać takie postacie jak doktora Octopusa czy Zielonego Goblina, które nie pojawiały się w filmach z Tomem Hollandem, a w filmach z Tobey Maguire'em, tak się to czyta, Tobey Maguire, które też były świetnymi filmami i super je wspominam. I jak zobaczyłem tych aktorów na ekranie w No Way Home, to po prostu szczena mi opadła. Bo ja ogólnie nie widziałem wcześniej żadnego zwiastunu, nie potrzebowałem tego, ja po prostu wiedziałem, że ten film będzie dobry i czekałem na niego, aż wyjdzie. I dzięki temu, że nie widziałem żadnego zwiastunu, zaserwowałem sobie całkiem niezłą niespodziankę, bo kiedy zobaczyłem na ekranie aktorów z poprzednich serii ze Spider-Manem, to byłem tak zaskoczony, że po prostu wow, a już tym bardziej, kiedy później, po, już po pojawieniu się super złoczyńców z innych y, wymiarów, pojawili się również, y, pojawiło się dwóch Peterów Parkerów z dwóch innych wymiarów, a grali ich właśnie Tobey Maguire i Andrew Garfield. I to było niesamowite, żeby zobaczyć Andrew Garfielda, Tobey'ego Maguire'a i Toma Hollanda na jednym ekranie, w jednym filmie. No po prostu, kiedy oni wszyscy razem we trzech lecieli na sieci, to dało mi takie ciary, że no wow, słuchajcie, żeby coś takiego zobaczyć, zazwyczaj twórcy tworzą takie mniejsze produkcje pięciominutowe, gdzie pojawiają się właśnie różne postacie z różnych serii, czy właśnie aktorzy, którzy grali tę samą postać, ale to zazwyczaj są jakieś pięciominutowe mm, filmiki, które zazwyczaj mają coś promować, a tutaj dostaliśmy cały film na bazie czegoś takiego i to jest świetne. Nie mam pojęcia, ile razy jeszcze powtórzę, że ten film był świetny, ale <laughs> naprawdę bardzo mi się podobał. I co jeszcze bardziej podobało mi się w tym filmie, to to, że było tutaj dużo emocjonalnych scen, ale to już w sumie jest tradycja w filmie Marvela. I tak na przykład scena, w której umiera ciocia May. Scena, która w sumie, jak jeszcze kilka scen w tym filmie, jest sceną po prostu powtarzalną, bo bardzo upodabnia się tutaj wszystko do poprzednich serii ze Spider-Manem. Tam wiele zdarzeń było podobnych i to niestety jest trochę powtarzalne, ale dalej ta scena jest bardzo emocjonalna i jest wyciskaczem łez. I kolejną sceną w sumie, jak już sobie tak myślę, z powtórki, to jest kiedy M J zostaje zrzucona z większej wysokości, bo jak wiemy, dziewczynom Spidermana zawsze trzeba rzucić. Ale tutaj na szczęście zostało to fajnie rozwiązane jeszcze na takiej zasadzie, że Andrew, bo Tom Holland nie dał rady M J uratować i Andrew Garfield skoczył za nią, uratował ją i sam prawie się tam popłakał, bo swojej dziewczyny niestety nie dał rady uratować, tym razem mu się udało. I to jest wyróżnienie. Bardzo fajnie zrobiona scena, mimo powtarzalności, ale w sumie wydaje mi się, że w tym filmie ta powtarzalność jest w pewien sposób nawiązaniem do pozostałych serii, więc jest to akceptowalne jak najbardziej. Myślę, że wypadałoby też coś powiedzieć o zakończeniu, które też jest wyciskaczem łez, bo tutaj Peter musi podjąć dość ważną decyzję. Mm, świat w pewnym <laughs> momencie już dosłownie zaczyna się walić i jedyną możliwością, no zaczyna się walić, przybywa tyle postaci z innych wymiarów, które znają Petera Parkera, że po prostu nawet trzech Spider-Manów, którzy przed chwilą dali sobie radę z kilkoma złoczyńcami z różnych wymiarów, i tak nie daliby sobie z tym wszystkim rady. Avengersi nie daliby sobie z tym rady, kogokolwiek byśmy nie zaangażowali, to po prostu nie daliby sobie oni z tym rady. I dlatego Peter musi podjąć bardzo ważną decyzję, mianowicie można dalej sprawić, żeby wszyscy zapomnieli, kim jest Peter Parker. I tak oto Peter pyta doktora Strange'a, czy da się tak zrobić, i Strange mówi, że się da, ale nie chce pozwolić Peterowi tego zrobić, bo no, zna młodziaka i wiele ludzi też go zna i wiele razem przeszli i to by było okropne. No ale Peter stwierdza, że tak trzeba zrobić. Podejmuje dojrzałą decyzję. Trudno, co będzie dalej. Nie zważa na siebie i na swoje własne emocje. Ważne, żeby uratować świat. I tak Strange zgadza się na to, rzuca zaklęcie. Wszyscy zapominają, kim jest Peter Parker. Jeszcze wcześniej jest scena, w której Peter żegna się z swoimi ja z innych wymiarów, a potem rozmawia z Nedem i M J i mówi im o tym, że oni nie będą go pamiętać, i to jest dość emocjonalna rozmowa, wyciskająca łzy. Potem M J mówi Peterowi, że kiedy znów ją spotka, żeby powiedział jej, że ją kocha. Później niestety nie ma już zbyt wiele czasu i Peter musi y, opuścić miejsce, w którym się znajduje, zostawić swoich przyjaciół, swoją dziewczynę. Odchodzi. I później wszyscy zapominają, kim jest Peter Parker. Film kończy się w ten sposób, że Peter przechadza się po mieście spokojnie, nikt na niego nie patrzy, nikt go nie pamięta. Później wchodzi do, kurczę, nie wiem, czy to konkretnie jest jakaś kawiarnia, czy pączkarnia, tam gdzie pracuje M J. Ta go obsługuje, nie pamięta go. Peter miał przygotowaną jakąś kartkę, na której yy, miał zapisane, co chciałby M J powiedzieć, ale w efekcie zrezygnował z powiedzenia tego. Trochę z nią pogadał i po prostu wyszedł.
No i to tyle. Tak się kończy film Spider-Man Bez drogi do domu. Film, który jest świetny, zaskoczył mnie i na pewno, ja myślę, że nawet bardziej niż dorównał poprzedce, przewyższył moje oczekiwania. Nie spodziewałem się czegoś aż tak dobrego. Nie spodziewałem się, że wyjdę z kina tak podekscytowany. Były jeszcze sceny po napisach, po których stwierdzam, że będą jeszcze przynajmniej dwa filmy. W sensie wydaje mi się, że te sceny zapowiedziały dwa filmy. Jednym będzie na pewno kolejny Doctor Strange, a co do drugiego nie jestem pewien, bo albo będzie to kolejny Spider-Man, choć nie sądzę, albo coś z Venomem, nie mam pojęcia. Także po tych dwóch scenach po napisach mogę tylko stwierdzić, że będą jeszcze dwa filmy w pewnie niedługim czasie. No i to by było na tyle. Spider-Man Bez drogi do domu to świetny film, który każdemu polecam. Każdemu, kto lubi filmy o superbohaterach i każdemu, kto jest zaciekłym fanem Marvela, bo jeżeli oglądacie filmy z serii Infinity Universe i nie obejrzeliście jeszcze Spidermana Bez drogi do domu, no to co wy robicie ze swoim życiem? Lecieć mi oglądać Spidermana w tej sekundzie! I myślę, że jako już, że i myślę, że jako, że <laughs> powiedziałem już wszystko, co chciałem, to możemy zakończyć ten odcinek. Jeszcze raz powiem, Spider-Man No Way Home polecam bardzo serdecznie. Super film, który przekroczył wszelkie moje oczekiwania. To by było na tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Za niedługo pewnie pogadamy o kolejnym filmie. Na dzisiaj to by było na tyle. Do zobaczenia niedługo. Na razie i pa pa.